Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Wielkimi krokami przyszła do nas jesień, za chwilę październik i dzisiaj właśnie zacznę przygotowywać dla Was czytania na październik, horoskop przepowiednie na miesiąc październik dla poszczególnych znaków zodiaku. Tutaj na początku, tak jak widzicie, wyciągnęłam ogólnie dla wszystkich znaków, jakie energie będą przeważać w tym miesiącu październiku. I co tutaj tarot pokazuje? Dużo energii. Mimo że jesień kojarzy się z depresją, kojarzy się z szarługą, z deszczem, tutaj wiele z Was, wielu z Was będzie czuło taką potrzebę, potrzebę do zmiany, potrzebę na nowe, potrzebę zostawienia tego, co, co tak naprawdę Wam nie służy i wyruszenie w nowe, w nową drogę. Ale także co jakiś czas mogą towarzyszyć Wam gorsze dni, mogą pojawić się zbyt dużo emocji, takie rozpamiętywanie. I jeżeli właśnie pozbędziecie się tego rozpamiętywania, uświadomicie sobie, że przeszłość należy zostawić tam, gdzie ona powinna być, wtedy dużo łatwiej będzie Wam po prostu wyruszyć nowe, zacząć nowe związki, nowe prace, może nowy dom, może nowe dziecko, wszystko co nowe. Także tutaj ten październik będzie bardzo, bardzo ciekawy, bardzo emocjonalny, bardzo energetyczny dla Was, ale nie poddajcie się zwątpieniu, nie poddajcie się, nie poddawajcie się właśnie takim jesiennym, depresyjnym, melancholijnym nastrojom, bo wtedy to wszystko przeciągnie się w czasie. Kochani, i właściwie z takiego początku, wstępu to tyle by było. Za chwilę zacznę od następnego znaku zodiaku czytanie. Już w, osobno dla każdego znaku zodiaku. Tutaj chcę Wam tylko jakby podziękować za komentarze, podziękować za lajki, podziękować za to, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię. Dostaję bardzo dużo właśnie takich zwrotnych informacji, że to do Was dociera, że rezonuje z Wami i jest mi naprawdę z tego powodu bardzo, bardzo miło. Dużo dobrego Wam wszystkim życzę i pozdrawiam. A w tej chwili przechodzimy już do czytania.
A teraz zapraszam osoby spod znaku raka. Jest to czytanie dla Was na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na początku, kochani, przeproszę Was, że tym razem tak późno nagrywam dla Was, ale z uwagi na moje sprawy osobiste i, i nową pracę jakby nie znajduję zbyt dużo wolnego czasu. Niemniej jednak postaram się filmiki tutaj nagrywać dla Was i umieszczać na YouTubie. Miesiąc październik dla Was. Wiecie co? Zacznę najpierw od karty tutaj, em, przesłania takiego od wizji, jaką tutaj ma dla Was Cira Marchetti. Karta, która mówi: obudźcie się. Jeżeli macie marzenia, jeżeli, e, macie cele w swoim życiu, jeżeli śnicie o tym, marzycie, czas się obudzić i zacząć to realizować. I wiecie co? W tym miesiącu październiku będziecie mieli właśnie szansę, szansę na to, żeby zacząć realizować te swoje marzenia, te swoje sny. Karta maga. Karta, która pokazuje, że wszystko jest w waszych rękach, a że wasze życie zależy od was samych. To wy podejmujecie decyzję, to wy mówicie tak lub nie i to od was zależy, jak to wszystko wygląda. Pamiętajcie o tym. Nie musicie od razu podejmować jakichś wielkich, nie wiem, wyzwań. Wystarczą małe kroki ku temu właśnie, żeby te wasze cele, te wasze marzenia zrealizowały się. Życie uczuciowe, związki w tym miesiącu dla Was. Myślę, że to będzie miesiąc takich poważnych rozmów, miesiąc także deklaracji. To tak jakbyście sobie przedstawiali pewne założenia, jak ten związek ma wyglądać, dokąd zmierzacie, czego chcecie. Jesteście bardzo emocjonalni, a tutaj karty mi pokazują takie trochę chłodne i rzeczowe podejście do sprawy. Na zasadzie tego chcę, chcę tak wygląda, żeby ten mój związek wyglądał i będziecie to mówić. I wiecie co, i to jest dobre, dlatego że dzięki temu jakby zaczne, zaczną się zmiany. Wy poczujecie się pewniej, poczujecie się bezpieczniej właśnie w tym związku. Myślę, że też wiele z Was usłyszy, usłyszy pewne deklaracje, usłyszy pewne założenia. Natomiast tak, niewykluczone, że czasem będą, że nie, nie, może inaczej, że czasem przyniesie to pewne rozczarowanie czy taką gorycz, dlatego że te słowa nie będą te, które byście chcieli usłyszeć. Trzeba i na to się przygotować, ale wiecie co? I to jest dobre, dlatego że nie będziecie okłamywać samych siebie, że poznacie prawdę i łatwiej będzie podjąć tą konkretną decyzję.
W życiu zawodowym tutaj miesiąc na podwyżki, miesiąc na awans, miesiąc na, nie wiem, wzrost przede wszystkim dochodów. To tak jakby powoli, powoli ta wasza sytuacja nabierała naprawdę bardzo fajnych tutaj, nie wiem, wydarzeń. Inwestycje, jeżeli macie ochotę zainwestować, macie pomysł na to, jak najbardziej warto, dlatego że tutaj te zyski przyjdą, ale troszkę później, więc tutaj raczej takie miesiąc na inwestycje, ale długoterminowe, nie na to, nie na takie, które tu, tu i teraz chcielibyście mieć zyski. Także moi kochani, wrócę jeszcze do tej karty. Lubimy marzyć. Lubimy bujać w obłokach, bo to jest takie łatwe, takie proste. Możemy sobie stworzyć własne życie w samych superlatywach, ze wspaniałym partnerem, z partnerką, na bogato. Nie ma ograniczeń w wyobraźni. Ale uświadomcie sobie, jak bardzo się wtedy okłamujecie. Dlatego, dlatego, że nie wymaga to od was żadnego działania. A życie już nie jest takie lekkie. Życie to, to podejmowanie decyzji. To codziennie zmaganie się e, z pytaniem, czy jest to dla mnie, czy nie. E, czy to jest złe? Nie, dlatego że życie tu i teraz to jest to prawdziwe. To jest to, co tworzy waszą przyszłość także. Więc e, fajnie jest marzyć. Nie mówię, że nie, że nie trzeba, ale nie można żyć marzeniami. Nie można uciekać tylko w marzenia. Trzeba próbować te marzenia zrealizować w swoim życiu na co dzień, bo przecież jest to możliwe. I tego życzę Wam, kochani. I to by było czytanie na październik dla Was. Jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytania, zapraszam do kontaktu. Wszelkie dane kontaktowe znajdują się pod spodem filmiku. A teraz życząc Wam dużo, dużo dobrego, pozdrawiam Was.